Witam, cześć moi drodzy, jesteśmy na Almie w Lublinie. No i w końcu mam tą przyjemność porozmawiać ze Sławomirem Cyplem. Witam serdecznie.
Witam i o, przyjemność jest obopólna.
Sławek, przede wszystkim, no chyba wszystkich nurtuje w tym momencie pytanie, jak to jest z tymi stowarzyszeniami amatorskiego M M A. Mamy Stowarzyszenie M M A Polska i mamy e, Związek Amatorskiego M M A pod twoją pieczą. E, Tamto wcześniejsze stowarzyszenie jest jakby pod e, Martinem Lewandowskim. Czy tu nie ma konfliktu interesów jakiegoś?
Ja bynajmniej nie widzę żadnego konfliktu interesów i chciałbym uściślić, e, działalność pana Lewandowskiego działa na zasadach stowarzyszenia, czyli zgodnie w hierarchii mamy stowarzyszenia, mamy polskie związki, w tym przypadku mieszanych stylów walk i mamy e, P K O L, M K O L i tak dalej. Więc nasz Polski Związek M M A został zarejestrowany w ubiegłym roku i z, tak, że tak powiem, z dnia na dzień zrzesza coraz więcej klubów.
Nie było tak, że... Bo rozmawialiście z Martinem, mieliście spotkanie, czy nie próbowaliście robić czegoś razem, czy w ogóle nie było takich pomysłów?
Już to mówiłem i teraz powtórzę, że ewentualna sfera potencjalnej współpracy dotyczyła tylko i wyłącznie e, uzgodnienia wspólnego grafiku zawodów A i B e, uj-, e, wprowadzenia do wspólnego rankingu z zawodów, które będzie, będą pod egidą pana Lewandowskiego, żeby ci zawodnicy byli też ujęci w tym rankingu. Tylko tam z istotnym moim obostrzeniem, aby te zawody trzymały odpowiednie standardy, takie jakie my przestrzegamy, czyli ty jesteś na zawodach, wiesz, są określone karty walk, są protokoły, wszystkie walki są udokumentowane, nagrane, opublikowane, jest protokół po, bo no, jeżeli mówimy o rankingu i w przypadku e, P Z M M A, e, reprezentacji polskiej, która wyjedzie do Turcji w tym roku e, dzięki spo-, dzięki naszemu sponsorowi Fame M M A, no to to musi być transparentne. Dla mnie najistotniejsze jest, żeby nikt, tak jak do tej pory, nie ma prawa nam zarzucić, że mamy jakieś tendencyjne, że pojedzie twój zawodnik, bo cię lubię. Nie. Ranking, punkty zdobyte, jesteś. Jest jeszcze Trener kadry. Prowadzę rozmowę tam z trzema panami utytułowanymi, bo to też jest odpowiedzialność, bo jak zapewne wiesz, ostateczne zdanie co do e, reprezentacji jej doboru ma zawsze trener kadry, bo pozostaje jeszcze ta chwilowa e, dyspozycja. To, że zawodnik w pierwszej połowie bryluje, jest świetny, wcale nie znaczy, że na jesieni musi być, trzymać tą formę. Być może druga osoba w rankingu będzie rokowała lepiej.
Zawodnicy, reprezentanci Stowarzyszenia M M A Polska byli w Bahrajnie na mistrzostwach. E, Teraz kolejne mistrzostwa, wspomniałeś, e, temat Fame M M A zaraz poruszymy, ale czy nie będzie jakiegoś bałaganu i próby wystawienia dwóch reprezentacji? Jak to będzie wyglądało?
Ale panie redaktorze, tak jak w wielu innych dyscyplinach, choćby spójrzmy na boks, ile jest federacji, Polska, naród waleczny i jeszcze, zdo, jeszcze zdobywco, my jeździmy i bijemy wszystkich, możemy występować w wielu federacjach. Federacja, w której my się zrzeszyliśmy jako P Z M M A, będzie miała jedną reprezentację. I M A F współpracuje z panem Lewandowskim, to jest sprawa I M A F-u. Jest, śmiem nadmienić, że są jeszcze dwie inne e, ogólnie identyfikowalne na świecie e, federacje, które też mają rozgrywki M M A. Tam też może być reprezentacja. No dlaczego nie?
Jak najbardziej, dlaczego nie? Fame M M A, skąd w ogóle pomysł na kooperację? E, czy to wyszło ze strony Fame M M A, czy, czy to był twój pomysł? Jak to, jak do tego doszło?
Z takim zwierającym elementem był Marcin Różalski, no, mój dobry kolega, trener naszego klubu. On mi troszeczkę w innym świetle naświetlił, <laughs> naświetlił świetle. On mi przedstawił to w innym świetle, całe Fame. Aspekty, jakie płyną pozytywne też, odżegnując się od osnowy tych youtuberów, przekonało mnie to. Później doszło do spotkania z włodarzami. Mamy poniekąd jakieś wspólne cele. Myślę, że za obopólną korzyścią. Oceńmy nasze wspólne działania pod koniec roku. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No w tej chwili, e, dzisiaj mamy co niedzielę, w dniu wczorajszym w Sochaczewie robiliśmy dzięki szczodrości Fame szkolenie e, dla e, trenerów M M A. E, było to szkolenie z dietetykiem e, pod kątem zbijania masy do zawodów. Był to pan od pozyskiwania finansów dla klubów. Była pani psycholog i zakończyło się to naszym świetnym trenerem Asi Jędrzejczyk, który poprowadził część praktyczną. Więc myślę, że wszyscy ci, którzy byli, byli bardzo zadowoleni, bo to było bardzo takie kompletne, całodniowe szkolenie, które na pewno wpłynie na rozwój naszego rodzimego rynku M M A.
Jak w ogóle postrzegasz Fame M M A? No bo mówiłeś, że Marcin Różalski troszeczkę w innym świetle ci przedstawił tę organizację. Jak w ogóle podszedłeś do tego, gdy taka organizacja freakowa pojawiła się na polskim rynku?
Primo, ich koncepcja biznesowa, co ty wiesz najlepiej, jest pewnego rodzaju przełomowym, nowatorskim pomysłem w skali światowej. Bo patrz, hmm, tak się możemy rozejrzeć i teraz post factum możemy się... Dlaczego, dlaczego, panie redaktorze, pan, obyty człowiek, nie wpadł na ten pomysł? Razem ze mną byśmy taką rozkręcili frikową federację. Mogliśmy, nie? Przecież to było oczywiste. Ja sędziowałem na galach, gdzie przed walką wieczoru, gdzie to byli topowi zawodnicy, walczył pan e, Saleta z pan Najmanem, pan Saleta, okej, pan Najman. E, I nagle, słuchaj, ta walka się kończy i połowę trybun wychodzi. Ja mówię, no co jest, kuźwa, tu za chwilę mają, mamy super ucztę dla ucz, a tu Janusze wychodzą. Więc wystarczy zrobić z Janusz, dla Januszy galę i będzie sukces. Chłopcy poszli jeszcze dalej, nie? Wymyślili sobie, że wyłuskają youtuberów, influencjerów, czy jakich tam wszystkich zwał i bazując na ich elektoracie zrobią na pay-per-view mega biznes. Zrobili sukces i myślę, że będą teraz następni naśladowcy, ale oni już mają na pewno topowe miejsce i wiem od y, pana Rozpary, że przy pierwszych e, edycjach to się musieli prosić, żeby oni przyjechali. W tej chwili to nie tajemnica, że wszyscy youtuberzy się pchają, tam błagają. Byłem na ostatniej, oglądałem od podszewki, zobaczyłem, jak to działa. To są zupełnie inni klienci. Słuchaj, to nie są ci widzowie, których my znamy z poczytnych gal, jak na Fenie. To, to, to nie ci ludzie. Tam są zupełnie inni ludzie. Czyli to nie jest tak, że Fame psuje rynek. Nie, to jest show, tak jak mówią włodarze, i oni celują w innego widza, w innego zawodnika. No spójrzmy prawdzie w oczy, tam połowa chłopaków coś tam robiła, a reszta to są ludzie, którzy bazują na swoich fanach. I to jest, i tutaj nikomu się nie dzieje krzywda. Nie bawią ci ludzie, którzy, a jak to ma się z szacunku dla innych zawodników. Przepraszam bardzo. My obydwaj wiemy, że oliwą, na której jedzie ta maszyna, czyli każdy sport, to jest pieniądz. Nie ma tego, nie wyszkolimy zawodników, nie będzie, no co ja będę ci opowiadał, ty wiesz najlepiej i słuchacze też. Dla mnie, jeżeli to nie pochodzi z nierządu, nikt się, nikt na tym nie traci, nikogo nie krzywdzimy, to możemy tylko się cieszyć, że właśnie panowie z Fame M M A podjęli decyzję, żeby sponsorować rodzimy rynek amatorski, a nie, dajmy na to, squasha. Mogli, mogli, przecież to jest ich widzimisię.
Organizując tyle gal amatorskich, nie masz, nie miałeś nigdy takiej e, pomysłu, takiej zajawki, żeby zrobić gale zawodowe, na przykład przynajmniej dwie rocznie, trzy, cztery?
Wiesz co, ile osób mnie o to pytało? Nie, no są fachowcy, którzy to robią o wiele lepiej ode mnie. E, to by trzeba było coś od nowa robić. Poza tym mówię, e, Ta inicjatywa to jest, ja tu jestem tylko frontmanem, za mną stoją murem moi sędziowie, to jest cała infrastruktura ludzi, która na to pracuje. To nie jest moje jakieś główne źródło utrzymania, hobby, wielka frajda poznawania takich ludzi jak ty, jak trenerzy. To jest przyjemność, ja kocham to środowisko. E, zawodnicy, e, czy widzisz, jaka to jest atmosfera? Tu nie ma złości, nie ma, nie ma złej krwi. Ja mam więcej złych emocji na zawodach jiu-jitsu dzieci, które organizuję w Sochaczewie. Ci rodzice skaczą sobie do oczu, ja muszę na nich krzyczeć, no ludzie. A tutaj widziałeś, krew bryzga, później jest piątka, piątka, jest fajnie, bo to jest sport i tego się trzymajmy. Jak już jest gala, to wiesz, to już jest ryzyko podejmowania pewnych decyzji finansowych, to jest duży budżet, a konkurencja na tym rynku no jest teraz ogromna. Narobiło się tej gali, że ojej, zaczyna brakować porządnych zawodników.
No, Alma ma rozpisany ten kalendarz już dużo wcześniej. Wszystkie gale się odbywają. W dobrej...
Zawody, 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 nie gale.
<laughs> Zawody, przepraszam, skrzywienie zawodowe. Yy... Jak to się udaje dopinać? Czy nie ma problemu ze sponsorami? Czy da się, uda, udaje się to finansować? Jak to wygląda? Czy nigdy nie macie widma na przykład konieczności odwołania jakiegoś, jakichś zawodów?
Kluczem tutaj jest współpraca. Przecież tutaj na miejscu pan, e, panowie Duchner e, i ich firma Bull Terror e, to organizuje. My przyjechaliśmy, my robimy pewne know-how, zabezpieczamy to od strony e, formalno-prawnej, licencjonowani sędziowie i tak dalej. Jak widziałeś, przeszło wszystko, nikomu się nic nie stało poważnego. Po raz kolejny jest dobrze. E, a ten oktagon, jak widać, ta mata, ten ring, tam sędziowie B J U, pan Klimkiewicz, to wszystko jest po stronie organizatora regionalnego w Lublinie, panów Duchner. Tak to działa. I we wszystkich miastach jest, poza Sochaczewem, jest jakiś organizator regionalny, na którego barkach spoczywa przygotowanie się. Stąd, jak zwykle, jak się dogadamy, to jest sukces. I to już tyle lat działa.
Dużo zawodowych promotorów narzeka na brak kobiet na rynku polskiego M M A. Czy na Almie również widać, że tych dziewczyn występuje mało?
Yy, Zawsze najwięcej jest na pucharze i na mistrzostwach. No puchar mamy teraz koniec lutego, zobaczymy, ile tam ich będzie. Ale faktem jest, że jak się już pojawi jakaś dziewczyna, która na przykład mocno bije, to jest teraz wow, zjawisko, nie? Pani Gimza, która jest moją ulubioną zawodniczką, przez wiele lat miała świetny parter, no dziewczyna, która wygrywa wszystkie walki, ani jednej nie ma przegranej do tej pory. Tam coś się nie poszczęściło na tym wyjeździe. Dla mnie była pretendentką na tytuł mistrza świata. No i teraz właśnie podciągnęła też stójeczkę, już jest kompletną zawodniczką. A co do frekwencji, no dzisiaj mieliśmy raptem cztery zawodniczki i sam widzisz, no dynamika tego wszystkiego to nie jest widowiskowe, więc czy jest sens?
Już tak na sam koniec, żeby nie męczyć, jak oceniasz tak dosłownie w kilku słowach rozwój tego sportu? Czy coraz więcej młodych ludzi pojawia się na zawodach, coraz więcej na salach treningowych? Czy to Fame M M A właśnie też pobudziło tą młodzież, czy nie? Bo tu też są różne w środowisku opinie.
Moja konkretna osobista opinia jako trenera klubu też, e, po apogeum, szczycie, frekwencji, wszystko, no mam, wiesz, statystyki przez ileś tam lat naście wstecz, to w e, dwa tysiące piętnastym było wow, wszędzie, wiesz, po dwieście, dwieście pięćdziesiąt, po trzystu zawodników. E, dwa tysiące siedemnasty tendencja spadkowa, dwa tysiące osiemnasty zaczęliśmy mieć zadyszkę na korzyść D F S-u i kickboxingu. Znowu odrodziły się sekcje kickboxingu i boksu. No i wchodzi Fame w roku dwa tysiące dziewiętnastym, znowu podnosimy głowę, łapiemy oddech i u mnie, jeśli chodzi o, bo tu specyficzny klient jest, to jest te dzieci w przedziale dziewięć szesnaście. To są klienci, którzy tam się zachwycają tymi youtuberami. Byłeś na tych galach, ja tych w ogóle ludzi nie znam, którzy, a ja byłem i wiesz, i patrzę na tych ludzi, na tych, tych, tych youtuberów, ja ich w ogóle nie znam.
Nie byłem.
Tam jednego takiego miałem chłopaka, który startował na Almie, przepraszam, dwóch, a cała reszta to są dla mnie no-name ludzie, a oni są idolami dla tej młodzieży tak zwanej gimbazy, nie? I to z tej gimbazy teraz we wszystkich klubach nakręca się koniunktura. Wiesz, jak zwykle w obecnej dobie mamy y, niestety taki płomienny zapał, czyli oni s-, przychodzą ich tam dwieście osób, nie? A za cztery miesiące z tych dwustu będziemy mieli dwadzieścia osób. I to, ale to tak było, jest i będzie. Niemniej jednak znowu dopompowaliśmy do tego płomienia trochę paliwa, znowu to zaczęło się mocno o, palić. Jak zwykle ściągani są, liczba robi y, wrażenie na y, sponsorach. Y, ja na ostatnich, y, takiego fajnego sukcesu, jaki miałem na ostatnich mistrzostwach, jeszcze nie miałem, no czterystu zawodników, do tego bardzo fajne welcome pack i tak dalej, i tak dalej. No to jest efekt, myślę, właśnie nakręcanej, nadmuchanej koniunktury. To jest sinusoida, osiągnie się apogeum. Myślę, że w tym roku, w tym roku będziemy mieli wow, Fame rządzi w dziedzinie e, swojej, e, ale to nakręca też i gale, i całą koniunkturę dla M M A. E, ten projekt się na pewno opatrzy i będzie troszkę tendencja zniżkowa, później znowu, no, na tą chwilę wartość dodana, sukces, który służy i tobie, i mi.
Dziękuję bardzo za poświęcony czas na rozmowę. Szanowni Państwo, Sławomir Cypel, dziękuję bardzo.
Było mi bardzo przyjemnie, dziękuję.
Musimy tak niestety. <laughs>